Dzień dobry, witam Państwa, wróżka Ada w horoskopie na przyszły tydzień od 20 do 26 lipca 2020 roku. Ten najbliższy tydzień rozpocznie się nowiem Księżyca w znaku Raka. Żywioł, który rządzi znakiem Raka, to jest żywioł wody, czyli emocji, relacji rodzinnych, przyjacielskich. I myślę, że ta energetyka będzie nam towarzyszyła w najbliższym tygodniu. Ponadto Słońce jest również w znaku Raka, więc ta energia wody, energia emocji jest niejako podwójna. Poza tym nów to jest czas planowania, czas zastanawiania się, jaką dalszą drogę obrać, co chcemy rozwinąć, w co chcemy zainwestować, co będzie dla nas dobre. Zobaczymy, co horoskop tutaj, co tarot, jaki horoskop nam tutaj podpowie. Cesarzowa. To jest energia taka w tle. Energia cesarzowej jest bardzo taką opiekuńczą, taką rodzinną bardzo energią, a więc rzeczywiście warto na te sprawy rodzinne dotyczące też emocji, dotyczące relacji zwrócić uwagę w najbliższym tygodniu. Więc zobaczymy, co odchodzi do przeszłości, jakie energie odchodzą do przeszłości. Zobaczymy tutaj, za chwileczkę odkryję, jaka jest ogólna energetyka tego horoskopu. Tutaj mamy sferę emocji, sferę finansów i pracy oraz to, co się może w najbliższym tygodniu nam wydarzyć, co może do nas przyjść, jakie sytuacje, czego możemy się spodziewać. Jaka będzie ogólny rezultat tego horoskopu, tego przyszłego tygodnia oraz karta rada. Co tarot będzie nam radził na przyszły tydzień.
Zobaczymy, co odchodzi do przeszłości. Do przyszłości odchodzi Królowa Mieczy. Królowa Mieczy, czyli sprawy związane z pomysłami, z uczeniem się, z nawiązywaniem kontaktów. Nie znaczy to, że tego nie będzie w przyszłym tygodniu, ale Królowa Mieczy jest też taką królową mającą, można powiedzieć, chłodny charakter, zimny charakter, taką, która nie kieruje się emocjami, więc być może jest to jakaś wskazówka na ten następny tydzień. Zobaczymy, jaka jest ogólna energetyka. Rycerz monet to jest taka bardzo, bardzo stabilna energia, bardzo pozytywna, taka energia uziemienia. Rycerz monet przynosi nam stabilizację, daje szansę na pomyślne rozwiązanie wielu problemów, zwłaszcza w sferze materialnej, zwłaszcza w sferze bezpieczeństwa, takiego poczucia uziemienia, poczucia spokoju, który można osiągnąć oczywiście nie tylko ze względu na sferę materialną, ale też ze względu na sferę uczuciową. Zobaczymy, jak to się będzie przedstawiało, jeżeli chodzi o uczucia. Paź mieczy, piątka mieczy i piątka monet i piątka mieczy. No cóż, paź mieczy jest... Powiedziałam no cóż, dlatego, że nie ma tutaj kart z dworu emocji, ale być może jest tak, być może będzie tak w przyszłym tygodniu, jeżeli chodzi o sferę uczuciową, że horoskop taki, że tarot podpowiada nam, żeby więcej takiej rezolutności mieć w tej sferze uczuciowej w przyszłym tygodniu, dlatego że często bywa tak, że jeżeli jesteśmy w związku, czy planujemy związek, zastanawiamy się nad wyborem partnera czy partnerki, zakładamy często różowe okulary, które nam nierzadko zasłaniają prawdziwy obraz tej osoby, a w związkach, które już istnieją, czasami dajemy się ponosić niepotrzebnym emocjom, więc paź mieczy to jest taka wskazówka od tarota, żeby w następnym tygodniu rozsądnie podchodzić do relacji partnerskich czy małżeńskich, ponieważ jeżeli tego nie zrobimy, możemy tutaj doświadczyć jakiejś straty, jakiegoś poczucia, nie doświadczać poczucia bezpieczeństwa. Coś się może nam usunąć spod nóg i możemy czuć się zranieni. Także no, aczkolwiek, tak jak powiedziałam, rak i energia raka, zwłaszcza nowiu raka, jest taką energią emocjonalną bardzo, ale to wcale nie jest, nie wyklucza się z tym przesłaniem tarota, ponieważ karty ostrzegają nas, żebyśmy właśnie nie zostali zranieni, żebyśmy byli bardziej ostrożni w sferze emocji, żebyśmy w razie, gdyby się okazało, że nasze relacje nie są takie, jakbyśmy chcieli, żeby mieć na uwadze to, że trzeba te różowe okulary, czy też tą jakąś, nie wiem, naiwność, czy nadmierne zaufanie troszeczkę przepuścić przez sito naszych myśli. Bo no, jeżeli nie zapobiegniemy jakimś sytuacjom, no, możemy zostać zranieni. Co w sferze finansów i w sferze pracy? Mamy tutaj z kolei bardzo taki korzystny układ, a mianowicie rozpoczniemy tydzień czymś nowym, czyli to współgra z tą energią nowy księżyca właśnie w raku, dlatego że dostrzeżemy, że pewne sytuacje, które są w naszej pracy czy w środowisku, w którym zdobywamy pieniądze, bo to nie musi być koniecznie praca na etacie, to może być równie dobrze własna firma czy umowa zlecenie, że niepotrzebnie koncentrujemy się na emocjach, dlatego że trzeba czasami pewne emocje odsunąć od siebie i pójść dalej, rozpocząć nowe, coś nowego. Pomoże nam w tym energia cesarza, który jest taką bardzo, bardzo przyjazną energią, bardzo opiekuńczą, bardzo właśnie taką dbającą o potrzeby. Więc albo my będziemy w sytuacji takiej, że na przykład jeżeli mamy pracowników czy współpracowników, jeżeli tego nie robiliśmy, to powinniśmy baczniej przyjrzeć się potrzebom innych, czy przypadkiem nie nazbyt chłodno podchodzimy do pewnych spraw. Może ktoś potrzebuje naszej pomocy, naszej opieki czy naszego wsparcia, ewentualnie odwrotnie. Może my sami potrzebujemy od kogoś, kto jest takim mentorem, czy szefem, czy kimś ważnym dla nas. Potrzebujemy właśnie takiego troszeczkę parasola ochronnego po to, żeby czerpać korzyści z tego środowiska pracy, bo karta ósemki monet jest bardzo taką pozytywną pod względem materialnym kartą, wskazującą na to, że sukcesywnie pomnażamy nasz majątek, że właśnie naszą pracą systematyczną, taką bardzo skrupulatnym wykonywaniem obowiązków możemy dojść do pewnych i długotrwałych rezultatów. Także tutaj w sferze finansów i w sferze pracy przyszły tydzień jawi nam się bardzo, bardzo przyjemnie, bardzo korzystnie. Zobaczymy, co w sferze zdarzeń i wydarzeń nas tutaj czeka. Szóstka kielichów, rycerz buław i karta siły, karta mocy. Więc no właśnie, zaczniemy tydzień od takiej energii, która mówi o dużej emocjonalności, o takim bardzo, bardzo dużej wrażliwości na różne sytuacje i być może ta wrażliwość jest nadmierna, niepotrzebnie. Może nam utrudniać funkcjonowanie w początku tygodnia, bo może tak się dziać również za sprawą energii tego nowiu, który jest, tak jak i pełnia, czasami trudnym okresem pod względem energetycznym dla osób, które więcej czują, więcej odbierają z wszechświata nawet różnych bodźców. Także z początkiem tygodnia bądźmy dla siebie dobrzy, tak to ujmę. Bądźmy dla siebie dobrzy i starajmy się chronić siebie, jeżeli to jest możliwe, nie szarżujmy z jakimiś obowiązkami, czy bądźmy ostrożni w relacjach z innymi, co zresztą tutaj pokazuje ten paź mieczy w sferze uczuciowej.
W miarę upływu tygodnia, jeżeli chodzi o sferę wydarzeń i o naszego samopoczucia, będziemy się rozkręcali, można tak powiedzieć, jeżeli chodzi o sprawy takie dotyczące działań, dotyczące energii, bo rycerz buław to jest taką bardzo energetyczną kartą, która ewidentnie wskazuje na to, że będziemy działać, że jakoś ułożymy sobie tą naszą sferę emocji i nie spoczniemy na laurach, tylko rozpoczniemy działanie. Być może będzie wspierała nas też energia cesarza, taka energia bardzo, bardzo, tak jak powiedziałam, opiekuńcza i taka zwracająca uwagę na to, jak się czujemy, czego potrzebujemy. Więc rozejrzyjmy się może w przyszłym tygodniu, czy ktoś taki nie jest w naszym otoczeniu, czy kogoś takiego nie ma, kto mógłby, nie wiem, czy służyć radą, czy też być jakąś osobą, która zainicjuje nasze działania. Powinno to przynieść dobry efekt, ponieważ karta siły jest taką energią, która mówi o tym, że zapanujemy nad otoczeniem i właśnie nie siłą, ale mocą naszych działań i mocą naszej osobowości, tego, co sobą reprezentujemy. Będziemy umieli przezwyciężać, jeżeli się pojawią trudności, przezwyciężać je w sposób taki nie tyle emocjonalny, co wynikający właśnie z umiejętności godzenia różnych stron, umiejętności wykorzystywania własnych atutów do tego, żeby odnieść sukces. Jaki będzie ostateczny rezultat tego nadchodzącego tygodnia? No właśnie, karta maga. Mag jako energia, taka energia doskonałości, tak to można powiedzieć, wskazuje, że ten tydzień następny, który będzie, on się dla nas potoczy bardzo korzystnie. Budujemy sobie podwaliny do tego, żeby się rozwijać, żeby w poszczególnych sferach doświadczać pozytywów, sukcesu, a wszystko to w oparciu właśnie o tą moc, którą mamy, o umiejętność dyplomacji, o umiejętność takiego sprytnego działania, może nawet i manipulacji, ale też będzie nas cechowała bardzo duża umiejętność przewodzenia innym, komunikowania innym tego, czego potrzebujemy i przedstawiania swoich racji w sposób bardzo jasny i przekonujący. Także bardzo, bardzo fajna tutaj energia się pojawia na koniec miesiąca. Zobaczymy, co tarot radzi. Co tarot radzi w tym następującym po niedzieli tygodniu. Znowu mamy tutaj energię buław, która jest taką energią bardzo pozytywną, jeżeli chodzi o rozpoczynanie jakichś nowych spraw. Król buław jest taką kartą, która mówi o tym, że jesteśmy pewni siebie, że mamy już ułożone po drodze różnego rodzaju doświadczenia, które zgromadziliśmy na naszej drodze życia i umiemy z tych doświadczeń korzystać. Czasami możemy być pochopni, ale w tym, co robimy, za bardzo emocjonalni, ale z drugiej strony król buław jest taką energią niezwykle taką umiejącą zapanować nad tymi różnymi emocjami, które się pojawiają w trakcie różnych wydarzeń i relacji międzyludzkich. Także bądźmy panami swoich emocji, bądźmy panami swoich działań. Czerpmy energię z mocy maga, który będzie nam też patronował tutaj w przyszłym tygodniu. No bardzo, bardzo takie pozytywne jest to przesłanie tarota na kolejny tydzień. Ja Państwu życzę, żeby wszystko się tutaj Państwu ułożyło, także w sferze uczuciowej również, bo wydaje mi się, że akurat tutaj niektórzy mogą być zawiedzeni, że tak to wygląda, ale nie ma się co martwić na zapas, po prostu trzeba być może bardziej ostrożnym, ale też i działać, też zwracać uwagę na to, co mamy tutaj w tle, że jeżeli jakaś relacja jest dobrze ugruntowana, jeżeli jakaś relacja jest taką relacją stałą, pewną, taką, która daje nam zadowolenie, to ona przetrwa, niezależnie od tego, co się będzie działo. I tego Państwu życzę z całego serca. Dziękuję za obejrzenie, dziękuję za wysłuchanie. Zapraszam do subskrypcji, zapraszam do komentowania, do lajkowania. Serdecznie dziękuję i pozdrawiam.